Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. Moi drodzy, usiądźcie teraz wygodnie na swoich krzesłach, bo randka Lukanette w sezonie czwartym nadchodzi. Tak jeszcze na wstępie, wczoraj wbiliśmy sto dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Dziękuję wszystkim z całego serca za wsparcie i mam nadzieję, że już niedługo nasz cel, czyli dwieście tysięcy, zostanie osiągnięty, bo potem czeka nas ćwierć miliona. Dziękuję jeszcze raz i wracamy do tematu. Teorie, które przedstawiłem w poprzednim materiale i które odniosły się do rzekomej deklaracji Biedronki w stronę Czarnego Kota zawarte w punkcie trzecim, nie sprawdziły się jako wczorajsza niespodzianka. Mam nadzieję, że Glob jeszcze nas takową uraczy, bo w zamian tego dostaliśmy krótki zwiastun przepełniony Lukanette, który zrobił niemałe zamieszanie w całym fandomie. Część ludzi zadowolona, zaś druga niezupełnie. Można pokusić się o stwierdzenie, że przeżywają szok i szybko chcieliby to wymazać ze swojej pamięci, chyba nawet cały zwiastun i tę scenę z sezonu czwartego. Początek przedstawia Lukę i Marinette rozmawiających przez telefon. Rozmowa zapewne dotyczy randki, jaką ujrzymy właśnie w tym odcinku. Po minie Luki ciężko coś wywnioskować, bo nie wiadomo, czy jest on zdziwiony z samego faktu, że Marinette mogła do niego zadzwonić, czy zdziwił się odpowiedzią, jaką otrzymał od Marinette. Ciężko też ocenić, kto pierwszy wystukał numer drugiej osoby i zadzwonił z inicjatywą, jeśli chodzi o samą randkę, ale chyba każdy z nas zna Marinette i wątpi w to, że ona zrobiłaby to pierwsza, więc stawiamy na Lukę dżentelmena zapraszającego swoją dziewczynę na randkę. Według niego tak, są oni parą. Patrząc na minę Marinette, wygląda na niewowziętą i nie może się tego wszystkiego doczekać. Natomiast ja nie mogę doczekać się reakcji Kwami, które tam właśnie z Marinette są, bo jeśli będzie ona wyglądać tak jak reakcja jej przyjaciół, jak gdy knują coś w sprawie Adriena, a wiecie, jak one reagują, no to może być wręcz komicznie. Dużo osób pisało, że plakaty Adriena nadal wiszą w jej pokoju i owszem, wiszą, ale w odcinku Suan już nie. On sam, jeśli nic się nie zmieniło, jest odcinkiem ósmym według oficjalnej chronologii i coś mi się wydaje, że odcinek z randką jest odcinkiem wcześniejszym i sama randka zaowocuje, że po plakatach zostaną tylko wspomnienia. Kolejne sceny pokazują przyjście Luki do domu Marinette. Patrząc na jego uśmiechniętą buźkę, lekko zszokowaną Marinette i jej ojca oraz matkę, coś fajnego musi skrywać się w tej scenie. Nie pamiętam, czy rodzice Marinette widzieli kiedykolwiek na oczy Lukę, bo jeśli nie, to pierwsze zapoznanie będziemy mieć za sobą. A teraz, moi drodzy, zaczynamy drogę do wielkiej bomby i chyba wy doskonale wiecie, o jaką bombę mi chodzi. Nasze zakochane gołąbki idą na randkę do kina na film Serce Krokodyla, jeśli dobrze przeczytałem, w roli głównej Jagged Stone oraz jego Krokodyl Fang. Na samej salce Marinette wręcza pewne pudełeczko Luce, które on z wielkim uśmiechem na twarzy i zaciekawieniem, co tam może być, przyjmuje. I tutaj zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, co te pudełeczko może skrywać. Być może to będzie makaronik specjalnie zrobiony tylko dla Luki. Może to być jakaś specjalna dla niego kostka do gitary tylko ze wzorkiem stworzonym przez Marinette. W Kapitanie Hard Rock w sezonie drugim to Luka wręczył jej kostkę do gitary z wizerunkiem Jagged Stone'a. Może to być również bransoletka szczęścia, jaką Marinette podarowała Adrienowi w sezonie pierwszym, a ten odwzajemnił gest w ramach prezentu w odcinku Befana w sezonie drugim. No, sporo możliwości naprawdę. Ciężko wybrać, co mogłoby tam być, ale każdy prezent, który wymieniliśmy lub nie, a tam się pojawi, będzie bardzo fajnym gestem ze strony Marinette i Luka. Na pewno się z niego ucieszy. Fani Adrienette nie mieliby dobrych zamiarów, jeśli chodzi o prezent dla Luki. Uwierzcie mi, ja nie chciałbym widzieć, co faktycznie wsadziliby do tego pudełeczka, a w szczególności, że byli świadkami tej oto sceny. Prawie pocałunku, który nie wiadomo, czy doszedł do skutku, czy też nie. Fani Lukanette, podoba wam się? Jesteście ucieszeni? Wasza parka powoli się staje odcinkową rzeczywistością. Moi drodzy, zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z was nie jest zadowolona z faktu, w jakim kierunku idzie Marinette. Tutaj randka, a tam pocałunek, który nadal nie wiemy, czy dojdzie do skutku, czy przerwie go jakiś niemiły incydent. Wielokrotnie powtarzałem wam, że w sezonie czwartym nadejdą pewne zmiany w życiu bohaterów. W życiu prywatnym, jak i życiu superbohaterskim. Jako że dzisiaj mowa o Marinette, to wiedzcie, że te zmiany nie będą zmianami, które są tylko po to, by pokazać je w jednym odcinku. Nie, nie. To zmiany, które mają jej pomóc zrozumieć pewne sprawy. Sprawy, które nakierują ją na dobre tory. To samo również tyczy się Adriena, dlatego moim zdaniem w sezonie czwartym Kagami oraz Luka będą grać pierwsze skrzypce u boku naszych bohaterów. Oni mają im pokazać, co jest pięć. Bez doświadczenia i sytuacji życiowych do niczego nie dojdą, a dzięki nim mają zrozumieć, czy dobrze postępują, czy też nie. Na razie ci dwoje są zagubieni, ale myślę, że powolutku, tak bardzo, bardzo powolutku wszystko idzie w dobrym kierunku. W kierunku kanonicznego związku, jakim jest Adrienette, ale żeby ono miało rację bytu i to takie zabiegi są wymagane. Nawet jeśli w grę wchodzi zranienie uczuć Luki, Kagami bądź nawet Biedronki i Czarnego Kota, zależy kogo będzie sprawa dotyczyła tak naprawdę. I nie tylko w tym prywatnym życiu będą mieli pod górkę, ale również, tak jak wcześniej wspomniałem, super bohaterskim. Żeby Marinette i Adrien się pokochali, muszą wiedzieć, kim tak naprawdę są, jakie są ich prawdziwe uczucia i czego chcą od życia oraz poznać swoje drugie alter ego, a co za tym idzie, to już wiecie, ujawnienie tożsamości. Moi drodzy, jeśli nie przepadacie za jakimś shipem, czyli Lukanette, Adrigami, tak dalej, tak dalej, to sprawa prosta. Musicie przetrwać ten ciężki dla was okres i dać czas głównym bohaterom. Pewnego dnia zrozumieją, bo według Lindy pewna parka wygra w nowym sezonie i chyba już można się domyślić jaka, prawda? No właśnie, a co do bohaterki dzisiejszego omawianego przeze mnie zwiastuna, czyli Marinette. Jeśli ona w tym właśnie momencie, jaki widzicie na ekranie, czuje się szczęśliwa, to niech tak zostanie. Łapa w górę, jak wytrwaliście do końca, dajcie znać, co myślicie o nadchodzącej randce Lukanette i pamiętajcie, nasz cel to dwieście tysięcy, więc nie zapomnijcie subskrypcji razem z dzwoneczkiem. Dziękuję wszystkim za wsparcie mojej pracy i do zobaczenia w następnym materiale. Bye bye.